Dzień dobry, dziś zamiast spaceru po sadzie czy po szkółce będę trochę Wam mówiła parę słów, parę zdań na temat cen drzewek, ponieważ dużo osób mnie pyta o ofertę. Ta oferta się pojawi dopiero jakoś koło dwudziestego września. Mam nadzieję, że właśnie w tym nadchodzącym tygodniu będzie u nas komisja do drzewek z Piorinu, ponieważ oczywiście wystawiamy wszystkie dokumenty, <clears throat> paszporty roślin, oczywiście faktury też. Wszystko jest, wszystko jest na legalu, więc źródło pochodzenia jest stu procent, w stu procentach legalne, więc nie musicie się martwić, że coś jest nie tak z naszymi drzewkami. Myślimy pomału nad cenami. Na, na chwilę obecną wiemy na pewno, jakie będą ceny leszczyn. Roczne będą kosztowały pewnie sześć złotych, dwuletnie siedem albo osiem. osiem raczej pewnie, bo są naprawdę duże, ładne. Ale to jeszcze dlatego dajemy sobie trochę czasu, żeby raz, że dokończyć zbiory wszystkie te w sadzie, żeby komisja była i będziemy myśleć o cenach. Będziemy też dzwonić po różnych znajomych szkółkarzach, jak oni sobie wyobrażają te ceny. No oczywiście mam nadzieję, że będą jak najwyższe, ale oczywiście staramy się też zachować pewien balans, bo oczywiście wiecie, że koszty oczywiście rosną. Koszty rosną, ale w tym roku drzewka nasze są naprawdę piękne, bardzo duże, bardzo wysokie, jak chociażby widziane tydzień temu czereśnie. Więc staramy się zachować pewną równowagę pomiędzy naszymi oczekiwaniami, ale też tym, żeby oczywiście nie była ta cena zaporowa, żeby dało się je kupić. No i myślimy, intensywnie zastanawiamy się nad tym. Mam nadzieję, że koło dwudziestego września będę mogła Wam podać zarówno pełną ofertę, bo też musimy dokładnie przeliczyć, ile wszystkiego jest. Znaczy, no większość, zdecydowana większość się przyjęła, ale na przykład jeżeli są jakieś słabsze sadzonki się u nas trafiają, to po prostu je wyrzucamy, bo nie chcemy ich sprzedawać w ogóle, bo, bo po co? Bo jeżeli są słabsze, jakieś coś tam z nimi jest nie tak, to lepiej po prostu je spalić, niż po prostu ktoś, ktoś potem mm, miałby je kupić, by się nie przyjęły. Tego nie chcemy. A raczej nie ma skarg na nasze drzewka. Zresztą myślę, że oglądają mnie osoby, które korzystały nieraz z naszej oferty, bo wiem, że osoby z okolicy też mnie tutaj obserwują. A więc witam, witajcie. A więc niedługo zatem się pojawi nasza oferta, ale jeszcze proszę, żebyście troszkę poczekali. Na razie będą te filmy jeszcze o jabłkach, jeszcze może trochę o zbiorach, o cięciu oczywiście, więc to nie jest tak, że jak kończymy zbiory, to się kończą już tematy do filmów. Nie, broń Boże. One się tak naprawdę jeszcze ten sezon u nas potrwa co najmniej półtora miesiąca, bo jeszcze sporo do pokazania, sporo fajnych, ciekawych rzeczy mam zakamarków w sadzie, w szkółce i na polach. Niedługo będzie się w pszenicy. Mam nadzieję, że wreszcie popada. Jutro ma padać na Mazowszu. Zobaczymy, jak to, jak to wypadnie. No i tak dzisiaj zamiast spaceru się trochę rozgadałam. Mam nadzieję, że nie za długo. I to na tyle. Życzę Wam pięknego, dobrego, nadchodzącego tygodnia. Do widzenia!